Siemanko, tutaj Pablo, Daily Update. Euro, dolar, Bitcoin, co obstawiam i tak dalej. Standardowo, to zawsze. Nie muszę chyba się już powtarzać. No chyba że ktoś jest nowy na kanale, no <laughs> to wtedy się powtórzę dla niego. Także co, lecimy. Jeśli chodzi o euro-dolara. Euro-dolar, wczoraj wyznaczona strefa, o której mówiłem. Co się stało? Czekałem oczywiście na wejście na sesji Londyn. Strefa nie została zaliczona na sesji Londyn, czyli od 9 do godziny 11, 12 max. Nie zostało to spełnione. Było to zrobione dopiero na sesji amerykańskiej. Jak wiecie, ja sesji amerykańskiej nie handluję. A gdy handluję, to bardzo rzadko. 14:15 wejście newsów, wybicie SL z Londynu, tak, zaliczenie tej mojej strefy, no i rakieta. Analiza skuteczna, trader nie zarobił, wczoraj trade'a żadnego nie miałem. Co dzisiaj? Dzisiaj na eurodolarze, po tej fazie inicjacji do dołu, bo jesteśmy w ciekawym miejscu. 8:00 otworzył się nam właśnie Frankfurt. Już mamy 8:15, wtedy kiedy to nagrywam. I czego ja się spodziewam w tym momencie? Spodziewam się w tym momencie, jeśli wystąpi tu obrona zleceń, to tego, że będziemy szli po tę niebieską linię tutaj. Jeśli ta obrona nie wystąpi, tutaj już napisałem, że jest to target. Tak? Ja dopiero będę określać, że ten target zostanie spełniony dopiero po godzinie 9, bo wtedy dopiero zaczynam handel. Nie interesuje mnie handel przed tą godziną po prostu. O godzinie 8 już siedzę przy wykresie, dokładnie 7 i obserwuję, co się dzieje. Robię swoją analizę i dopiero od 9 zaczynam handel. W tym momencie ten dołek staje się celem, tak? Po manipulacji tego dołka na otwarciu sesji Londyn możemy mieć coś takiego, tak? Wybicie, manipulacja, powrót, obrona jakichś zleceń, kontynuacja shortów bądź wybicie tego szczytu. Swoje trady będę oczywiście wstawiał na Discorda, jeśli będę w jakikolwiek trade wchodził. Jeśli mojego trade'a nie ma na kanale Pablo Setup, to znaczy, że nie rozgrywałem nic tego dnia. Każdy trade jest zapisywany, jest wrzucany, zanim w niego wchodzę, jak w niego wchodzę i potem wynik, tak? I zarządzanie pozycją opisuję, co robię, kiedy zmieniam, przestawiam stop loss, kiedy biorę take profit, kiedy biorę połówkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest tam opisane na kanale, pokazywałem to we wcześniejszym filmie, także nie będę teraz marnował wam na to czasu. Jeszcze około godziny 9 mamy newsy na eurodolarze, także dzieje się takie coś jak dzisiaj. Target zostaje spełniony, tak? I teraz będę czekał o godzinie 9, aż się otworzy rynek na to, co się będzie działo. I będę obserwował, będę się podłączał do intencji dziennej. Jak to wygląda w długiej perspektywie? W długiej perspektywie dzieje się to, co opisałem wczoraj. Wczoraj, gdy budowała nam się ta korekta, napisałem: cel wczoraj został zaliczony, możliwy koniec korekty. Mówiłem tutaj o tym wzroście. Zaliczenie po prostu tej strefy, o której mówiłem, ostatnie miejsce wrzucenia zleceń. Jeśli zlecenia zostały z tego miejsca obronione, celem staje się dołek i mamy to właśnie spełnione oraz ten dołek tutaj, który wyznaczyłem na mniejszym interwale. Jak łączę te wysokie interwały?
między sobą i niskie. Sytuacja jest prosta. Każdy interwał pokazuje nam to samo, różni się tylko to i ilością danych, tak? Czyli jeśli mamy godzinówkę, no to w godzinówce znajduje się 60 minutówek, dlatego bez problemu rozgrywam swoje pozycje i wejścia na interwale minutowym i łączę po prostu narrację z wysokiego timeframe'u i wchodzę na mniejszym timeframe'ie. Dlaczego mam lepsze risk reward ratio? Jeśli nie wiecie co to, no to po prostu wpiszcie w Google, nie będę na to poświęcał tutaj czasu, bo jest to na tyle podstawowa wiedza, że jeśli tego nie wiecie, to nawet nie brałbym się za trading. Chyba że chcecie robić trading na zasadzie spada, to kupię, spadło niżej, to dokupię. To tak, to możecie sobie tak handlować. Ja się tutaj w tym nie bawię, utrzymuję się z prawdopodobieństwa, więc jest to dla mnie niezwykle istotne, żeby to moje risk reward ratio na każdą transakcję się zgadzało. Także co? Jeśli chodzi o euro-dolara, myślę, że powiedziałem wszystko. Powiedziałem też dodatkowe rzeczy, tak jak to zawsze mam w zwyczaju. I przechodzę do Bitcoina. Jeśli chodzi o Bitcoina, to co powtarzam od kilku dni. Dla mnie historia tu jest skończona. To jest dla mnie koniec wzrostów na ten moment na Bitcoinie i czeka nas o wiele, o wiele większa korekta. Mówiłem o 47 tysiącach od kilku miesięcy, że to jest maksymalny punkt tych wzrostów i że z tego miejsca czeka nas korekta. Możecie cofnąć film, tam też dokładniej mówię o Bitcoinie. Te strefy. Jeśli wystąpi tu obrona, celem może stać się ten szczyt. Ja tego nie zakładam. Zakładam, że maksymalnie, jeśli w tym miejscu zostaną obronione zlecenia, wrócimy do poziomu 44-45 tysięcy i z tamtego miejsca uderzą znowu shorty. Dokąd te shorty? Nawet do poziomu 28 tysięcy. Uważam, że na ten moment jest koniec wzrostów na Bitcoinie. Wszystko mi to pokazuje. Trzymam się swojej metody. Czy chciałbym, żeby Bitcoin dalej rósł? Nie obchodzi mnie to, bo nie ma mnie już tu. Także ta historia jest dla mnie skończona, tak jak to mówiłem na złocie. Złoto, cel ATH, ATH zrobione, jak widzicie, analiz złota u mnie nie ma. Dlaczego? Bo nie interesuję się dalej tym rynkiem. Zrobiło to, co zakładałem i Bitcoin zrobił to, co zakładałem, więc ja od tego rynku odchodzę. Handluję tylko wtedy, kiedy mam przewagę, wtedy, kiedy mam potwierdzenia ze swojej metody na narrację, którą sobie zbudowałem i wtedy dopiero podejmuję jakiekolwiek decyzje handlowe na danym walorze. Także pamiętajcie o tym. I co? I tyle Wam mogę powiedzieć. Nie zawsze więcej znaczy lepiej. Szczególnie w tradingu, bo bardzo dużo osób też jest zawiedzionych, że Pablo, jak to możliwe? Dwa trady w ciągu tygodnia, ale dwa trady zyskowne w ciągu tygodnia. O to chodzi. Także to, że ktoś ma 50 trade'ów w ciągu tygodnia i tak dalej, no nic nie znaczy. Naprawdę nic nie znaczy. Bardzo mało osób w Polsce rozumie, na czym polega prawdziwy trading, bo trading to nie jest spekulacja. Z definicji spekulacja w ogóle jest czym innym niż trading. Według mnie przynajmniej, według mojej definicji.
Bo dla mnie trading opiera się o metodę mechaniczną, którą po prostu zawsze wykonujecie i egzekwujecie w ten sam sposób. Wiadomo, nie da się tego robić zero-jedynkowo jak robot, bo jesteś człowiekiem. Więc tak, a spekulacja zakłada, a obstawiam, że sentyment dzisiaj jest pozytywny, to gram longi. No jak słyszę coś takiego, no to jedyne co widzę to gościa, który wrzuca pieniądze do rzeki, <laughs> siedzi na Zoomie i rozmawia z innymi, co wrzucają pieniądze do rzeki i liczą na to, że jak wrzucą stówę pod odpowiednim kątem, to ona odbije odpowiednią ilość kaczek i wykona ten ruch, który oni chcą. No okej, ja w takie coś się nie chcę bawić i takiego podejścia nie popieram. Także co, jeśli chodzi o analizę Bitcoina, o analizę euro-dolara, to myślę, że to wszystko. Jeśli macie coś do analizy, jakieś altcoiny, tak jak robiliśmy to zazwyczaj, że analizowałem waszą prawdziwą analizę, to śmiało piszcie, zrobimy jakiś przegląd. Myślę, że w weekend też będę wstawiał film właśnie z takich przeglądów, po prostu analiz tego, co napisaliście w komentarzach i tak dalej. Postaram się też coś ponawijać odnośnie mojego spostrzeżenia na rynek, bo widzę, że Wam się to podoba, błędów, które widzę po ludziach, dlaczego nie odnoszą sukcesu w tradingu i tak dalej, i tak dalej. Także co? Dziękuję za wysłuchanie. Mówi dla Was Pablo. Pozdrawiam i bez przekleństw się tym razem udało. To będzie wyzwanie. Filmy bez przekleństw. Ale już na grupie <laughs> języka nie szczędzę. Pozdrawiam serdecznie.